Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Martyna Jakubowska z redakcji Politics Now i mam dziś przyjemność gościć w kolejnym odcinku cyklu Rozmowa Dnia Mateusza Al Najara, kandydata do Rady Miejskiej Łodzi i właściciela restauracji Gorąca Kiełbasiarnia. Witam Pana.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Dziękuję za zaproszenie.
Tak jak Proszę bardzo. Tak jak wspomniałam, oprócz tego, że startuje Pan do Rady Miejskiej w Łodzi, jest Pan właścicielem restauracji, więc pierwsze pytanie będzie takie typowo na rozluźnienie. Skąd pomysł w ogóle na założenie takiego lokalu?
Już odpowiadam. Pomysł powstał na studiach tak naprawdę, ponieważ no, jako student dorabiałem sobie w, w restauracji i, i do tego stopnia mi się to spodobało, że nawet to w pewnym momencie <laughs> na włosku ta moja naukowa kariera zawisnęła. Na szczęście udało mi się te studia skończyć i, no i poszedłem w kierunku gastronomii, nie, nie w kierunku tych studiów. <laughs> Taka, taka historia to jest.
A jeszcze jak, bo dla łodzian zapewne pana restauracja jest znana w naszym mieście, bo też jestem z Łodzi.
Tak.
Natomiast jakby mógł Pan może opowiedzieć dwa słowa dla naszych widzów, którzy nie są z Łodzi, co serwujecie w Gorącej Kiełbasiarni, jaki jest, że tak, nie wiem, na, na, nacechowanie tego lokalu kulinarne?
No, nacechowanie jest takie bardzo na podroby, na dania takie kiełbasiane, na takie dania typowo polskie, podawane z kaszami, z ziemniakami. W takim kierunku idziemy. Ten kierunek nam określiła Magda Gessler dziesięć lat temu i tego się trzymamy i to się sprawdza, ta formuła jak najbardziej. Jesteśmy po prostu znani z tego, że zjecie u nas dobrą kiełbasę.
Tak jak już mówiłam, restauracja Pana jest znana, lubiana w Łodzi, jest to lokal dobrze prosperujący. Skąd więc taki pomysł, żeby kandydować do Rady Miejskiej, skoro lokal zapewne, jak się domyślam, przynosi zyski, jest to miejsce znane i lubiane?
Czy to, jak, jak pani słusznie zauważyła, nie dla kasy tam idę, tak, to na pewno. Wie pani dlaczego? Dlatego, że jako przedsiębiorca często borykałem się z różnymi problemami, czy ewentualnie ponosiłem, ja ponosiłem, że tak powiem, no, <clears throat> konsekwencje czynów urzędników, tak? Takich jak opóźniające się remonty, które bardzo na przykład dały się we znaki tutaj w pobliżu mojego lokalu, to jest na ulicy Wojska Polskiego. Remont jest nie, nie, z niemal rocznym opóźnieniem. No ja, ja to no, mówię, z wielkim trudem ten remont przetrwałem, natomiast bardzo wielu przedsiębiorców no niestety poległo i, i ogólnie no, biznes, biznes w okolicach tych budów też mocno podupadł. To, to z tego powodu chciałbym mieć taki realny wpływ na, na to, jak się przeprowadza remonty w Łodzi. Innym takim ważnym powodem jest to, że ja też działam dość prężnie tutaj na osiedlu, tam społecznie. Bardzo często tam nawet mieszkańcy się do mnie zwracali o zgłoszenie danych jakichś tam interwencji do Urzędu Miasta, do odpowiednich departamentów w różnych sprawach. Przeważnie były to kwestie związane z czystością terenów zielonych. Do tej pory to robiłem, no to już dobre tam trzy lata się tym zajmuję, tak powiedzmy hobbystycznie, jako taki działacz społeczny i stwierdziłem, że no z, z tego wyższego szczebla z, jako, jako radny będę mógł po prostu więcej wskórać dla dzielnicy, bo też widzę skalę zaniedbań, jeżeli chodzi o Bałuty. Bałuty to są taką no, zapomnianą dzielnicą Łodzi, można powiedzieć. <clears throat> Też owiane legendą, tak to myślę, że Państwo wszyscy, może tak, nie każdy słyszał o kiełbasiarni, ale na pewno wszyscy słyszeli o Bałutach, bo to jest jednak no, dzielnica taka owiana pewną sławą i chciałbym na rzecz tej dzielnicy właśnie pracować i ją poprawiać, ulepszać, zwró- zwrócić trochę honoru mieszkańcom, bo mówię, ja, ja, ja mogę to powiedzieć z czystym sumieniem, że uważam, iż mieszkańcy Bałut są traktowani jako ludzie trzeciej kategorii i no bardzo bym nie chciał, żeby tak było.
Większość kandydatów nie tylko do Łódzkiej Rady Miejskiej, ale też w całej Polsce, w innych miastach startuje z list konkretnych partii politycznych, znanych głównie z, z Sejmu, Senatu, a pan startuje z Komitetu Energia Łodzi. Widzę nawet chyba, że ma pan przypinkę tego komitetu. Czy mógłby pan opowiedzieć nas, naszym słuchaczom coś więcej na temat tego komitetu?
Z największą przyjemnością. Komitet tak naprawdę powstał niecałe dwa miesiące temu. Odezwał się do mnie i do jeszcze kilku innych działaczy społecznych Janusz Wdzięczak, nasz kandydat na prezydenta. Opowiedział o projekcie stworzenia komitetu bezpartyjnego. Od razu mi się ten pomysł spodobał. Nasz, nasz komitet jest stworzony z ludzi o różnych poglądach. Bardzo często te dyskusje nasze wewnętrzne wyglądają ciekawie, przez co jest też, mamy, mamy taki szeroki sposób myślenia na pewne sprawy. Każdy dodaje jakąś wartość dodaną od siebie. Dlaczego komitet bezpartyjny? Dlatego, że jako przedsiębiorca no, nie chciałbym sobie, broń Boże, zaszkodzić jakimkolwiek szyldem takim politycznym, takim ogólnopolskim. Uważam, że tutaj jako komitet z, złożony z przedsiębiorców mogę sobie spojrzeć po prostu w lustro, w twarz, tak, i no, z czystym sumieniem robić to, co robię. I nikt mi nie zarzuci, że nie wiem, że nie wiem, moi poprzednicy, moi koledzy to, to byli oszuści, złodzieje i, i to między innymi dlatego. A mamy naprawdę bardzo ciekawych przedstawicieli u siebie i, i ludzi takich wszystkich, ludzi wywodzących się z, ze społeczeństwa.
A nie,
To są mieszkańcy, którzy na co dzień się borykają z tymi problem, problemami i tak jak ja próbują i chcą te problemy rozwiązać.
a nie przeszkadzają wam w komitecie różne poglądy? Bo powiedział pan, że jesteście bezpartyjni i że jest um, duże zbiorowisko, że tak powiem, światopoglądowe. To gdzieś tam to nie przeszkadza w, w pracy, że jednak polityka i gdzieś tam ta y, krajowa i lokalna to na jakimś pewnym etapie się styka ze sobą i czy to gdzieś nie jest takim może przeszkodą, bo zapewne niektórzy mogliby wam zarzucić, że jakąś pewną niespój, niespójność taką w, w komitecie.
Powiem tak, zazwyczaj, <clears throat> bo, bo ludzie, ludzie generalnie, jeżeli chodzi o różnice w poglądach, zazwyczaj odbywa się to na etapie poglądów takich, światopoglądu, tak, takich, no, takich kwestii, na które samorządy na przykład nie mają wpływy, więc te kwestie te no, często są w ogóle, no, no nie, nie bierzemy ich w ogóle pod, pod dyskusję, tak? Bardziej się skupiamy tutaj na, na gospodarce, na sprawach takich typowo samorządowych, a, a te właśnie takie różnice, powiedzmy bardziej liberała i bardziej takiego człowieka na, na pograniczu socjalizmu, tak, ale pomaga to nam też spojrzeć, spojrzeć bardziej, dostrzec też inny punkt widzenia, tak, i dzięki temu możemy dojść do konsensusu i, i ta oferta taka jest no, dużo bardziej dopracowana przez to, tak. Nie jesteśmy żadnymi skrajnościami dzięki temu.
Wiemy już, dlaczego pan startuje w wyborach. To tak, trochę już pan o tym mówił, ale e, chciałabym, żeby to tak, łodzianie i, i inni nasi słuchacze spoza Łodzi e, gdzieś tam, żeby im to wpadło w ucho. Jakie są pana konkretne plany na, na działalność? Gdzie oprócz może Bałut, albo może w jakim konkretnym miejscu na Bałutach widzi pan taką potrzebę zmiany? W jakim aspekcie?
Tak, ja, ja widzę przede wszystkim po, mówię, po licznych zgłoszeniach od mieszkańców, ja widzę tutaj bardzo duże pole do popisu i przede wszystkim takie najbardziej podstawowe rzeczy. To ja wiem, że to się mogą wydać banały, ale na przykład równe chodniki, które no, równe w tej chwili nie są na Bałutach albo ich często nie ma.
Systematyczne pilnowanie o czystość na terenie miasta, czyli, czyli wprowadzenie takiej regularnej jakby pracy, tak, na, na rzecz czystości, jednocześnie umożliwienie ludziom zachowanie tej czystości. Na Bałutach mamy bardzo mało koszy na śmieci. Mogę powiedzieć ze swojego doświadczenia, pani wiceprezydent Małgorzata Moskwa-Wodnicka kiedyś taki post wrzuciła, że no, prosił mieszkańców o podanie lokalizacji, wskazanie lokalizacji do ustawienia koszy na śmieci. Wskazałem taką lokalizację obok swojej restauracji i muszę powiedzieć, że po, po ustawieniu tego kosza ludzie, ludzie zaczęli naprawdę dbać o, o okolice. Już zawsze, zawsze tam chodziliśmy, zbieraliśmy śmieci w okolicy naszej restauracji, a odkąd jest ten kosz, no, tego problemu nie ma, więc tutaj jest bardzo, bardzo wiele, wiele różnych takich błahych, by się wydawało, problemów, które no, nie są rozwiązywane, tak, na Bałutach. To są takie główne problemy lokalowe na przykład. Jest bardzo wiele pustostanów i to patrząc z perspektywy, mówię, przedsiębiorcy, który czasami bywa na przetargach lokali użytkowych, dochodzę do wniosku i, i taki też będziemy mieli postulat, żeby część lokali użytkowych przekształcić w lokale komunalne. Już mówię dlaczego. Po pierwsze, te lokale od dziesięcioleci czasami stoją puste, ponieważ ich lokalizacja jest, skazuje je na porażkę, jeżeli chodzi o tak z punktu, z biznesowego punktu widzenia. Tak, nie mam, żaden biznes nie ma tam możliwości no, i racji bytu. Natomiast przekształcenie takich lokali w lokale mieszkalne też nieco uwolni, uwolni, znaczy zaspokoi to olbrzymie zapotrzebowanie na te lokale. I nierzadko są to też pomieszczenia na parterach, więc byłyby one dostępne również dla osób niepełnosprawnych.
Już trochę wiemy o, o Pana planach, ale warto zaznaczyć, że startuje Pan w wyborach samorządowych po raz pierwszy.
Tak.
I może niektórym nie jest Pan znany, jeśli chodzi o łodzian. Jak zachęciłby Pan wyborców do głosowania na Pana? Takich, którzy jeszcze się tam zastanawiają, na kogo zagłosować.
Ja bym zachęcił w ten sposób, że no, chcielibyśmy oddać władzę naprawdę łodzianom. Na, na przykładzie innych miast mogę tylko powiedzieć, że w innych miastach są zakładane komitety takie wyborców, czyli komitety z, złożone z, ze społeczników, z działaczy, z, z hobbystów również. Nie są to komitety z, z nadania politycznego, czyli no, wielu radnych wywodzi się z podwórka, tak? Z, są, są to ludzie z naszego sąsiedztwa i dzięki temu lepiej rozumieją potrzeby mieszkańców. W Łodzi natomiast sytuacja wygląda w ten sposób, że w Radzie Miasta zasiadają głównie partie, właściwie wyłącznie partie. Tam nie ma, nie ma ani pół miejsca na, na taki ruch właśnie miejski.
I chciałbym, chciałbym po prostu tak, wskazać ludziom to, że no, cały czas są zarządzani przez polityków, zawodowych polityków.
Czyli,
Decyzje dotyczące losów miasta nierzadko padają w Warszawie, tak, czy w innych tam centralach, a no, tak nie powinno być moim zdaniem.
czyli krótko mówiąc, chcecie jako komitet oddać jakąś tam część, powiedzmy, może nie władzy, ale jakiś udział w, w życiu miejskim po prostu miasta tutaj mieszkańcom.
Mieszkańcy.
A co jeśli nie udałoby się panu zdobyć miejsca w Radzie Miejskiej, zwłaszcza że to są pana, jak już mówiłam, pierwsze wybory, to jakie ma pan plany na dalszą działalność w Łodzi? Bo po tych kilkunastu minutach rozmowy mam takie przypuszczenie, że to nie byłby koniec pana przygody z lokalną polityką.
Powiem tak, z lokalną polityką. Na pewno będę robił to, co robiłem do tej pory, czyli no, z, zgłaszał te uwagi mieszkańców, zbierał je, systematycznie to robię na, na takiej, mamy taką grupę, trzydzieści osiem tysięcy osób tam jest na tej grupie i od czasu do czasu zbieramy jakieś dane odnośnie lokalizacji do sprzątnięcia. Sam też wokół kiełbasiarni zrobiłem ładny ogród, taki posadziłem bardzo dużo cebulek kwiatowych, wysiałem łąkę kwietną, więc na pewno będę miał co robić i o czym myśleć, natomiast no, no, chciałbym, żeby ten scenariusz, o którym pani mówi, to się nie spełnił, żeby mi się udało. Wiem, że mam piekielnie trudne zadanie. Z mojego okręgu startuje pani prezydent Hanna Zdanowska, do Rady Miejskiej również, więc tak, no, będzie, będzie to...
Poprzeczka jest wysoka.
Poprzeczka jest wysoka, ale ja bardzo lubię wyzwania. Ja oba swoje lokale przejmowałem w stanie takim agonalnym, doprowadzając je właśnie do, do obecnego stanu i lubię wyzwania, lubię też stare samochody odrestaurowywać i, i mówię, no i także, także nie boję się takich wyzwań.
W takim razie jako redakcja życzymy panu jak najbardziej powodzenia. A teraz jeszcze już tak zbliżając się do końca, dużo u nas w redakcji pojawia się takich osób mniej więcej koło, koło dwudziestki albo mniej trochę, albo więcej. I, i są to osoby, które gdzieś tam działają dużo w młodzieżówkach czy w jakichś właśnie lokalnych też projektach. A jest też z pewnością taka część osób, może trochę też po tej dwudziestce, koło trzydziestki, czterdziestki czy więcej, które gdzieś tam mają ten swój pomysł na, na politykę lokalną, na jakieś zmiany, ale uważają, że może już za późno, żeby się w to angażować. Czy ma Pan jakąś radę dla takich osób, które właśnie mają pewne obawy, a mają jakiś pomysł i może fajnie by było go wykorzystać?
Mhm. Ma, mam dobrą radę, żeby się w to osobiście nie angażowały, <clears throat> ponieważ ja działam od niespełna dwóch miesięcy jako polityk, praktycznie dzień w dzień jeździmy w, w różne miejsca. Jest to olbrzymie wyzwanie dla organizmu również. Proponuję takim osobom właśnie kontakt z, i mam nadzieję, że będzie więcej takich osób no bliżej ludzi, kontakt z, ze swoimi radnymi, tak, i przekazywanie wszelkich właśnie pomysłów, problemów tym radnym. I, i to, to są właśnie, taka powinna być rola radnego w, w Radzie Miejskiej, czyli pośredniczyć pomiędzy mieszkańcami a panią prezydent i wdrażać jakieś dla nich ulepszenia, tak?
Czyli, czyli jednak zachęcałby pan do kontaktu z radnymi, ale mimo wszystko, żeby się nie bać tych radnych, bo to też jednak są ludzie, bo gdzieś tam na pewno część jest taka osób, które gdzieś tam mają pewne obawy, a właściwie po to jest samorząd, żeby ten kontakt mieszkaniec, prezydent był.
Dokładnie tak. Ja mogę tylko powiedzieć, że w, zwłaszcza w, w okresie kampanii dostaję bardzo wiele informacji, wiadomości do siebie na fanpage dotyczących bardzo różnych problemów tutaj mieszkańców Bałut. Ludzie są za-, zachęceni właśnie tym, że, że tak sobie prężnie działałem do tej pory. Umówiłem się ostatnio z panią redaktor na wizytę w przedszkolu, tam jest problem niedoinwestowanego placu zabaw. Zgłosiłem kilka lokalizacji takich za-, zaśmieconych. Wiem, że jeszcze lokatorzy, lokatorzy jednej z kamienic też tam, też z nimi jestem umówiony na jakieś spotkanie i myślę, że taką, taką rolę właśnie powinni pełnić radni.
Czyli jak rozumiem, pan wypełnił rolę takiego pośrednika między tutaj bałtyckimi mieszkańcami a, a panią prezydent, bądź też panem prezydentem, bo wydaje mi się, że jednego męskiego kandydata w Łodzi.
Tego, tak, samozwańczego radnika. No tak. Mamy. Mamy, tak, mamy Janusza
To już się rozstrzygnie już za no, nie aż tak daleki czas. W każdym razie to już była ostatnia kwestia w naszej dzisiejszej rozmowie. Moim gościem był Mateusz Al Najar, ja nazywam się Martyna Jakubowska, a Państwo oglądali kolejny odcinek z cyklu Rozmowa Dnia. Dziękuję.
Dziękuję pani bardzo.